Sezon na truskawki w pełni, więc dzisiaj zrobimy najszybsze, najprostsze i moim zdaniem najlepsze ciasto z truskawkami. Wystarczy dodać wszystkie składniki, wymieszać i włożyć do piekarnika. No to zaczynamy!
Do misy dodaję jeden mały jogurt naturalny, czyli 180 gramów, 3 jajka, 125 ml oleju i całość dokładnie mieszam. Pamiętajcie, że wszystkie składniki muszą być w temperaturze pokojowej. Do innego naczynia przesiałam około 340 g mąki pszennej. Dodaję do niej 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i mieszam. Mąkę wsypuję do mokrych składników. Dodaję jeszcze 120 g cukru i jedno opakowanie cukru waniliowego. Wszystkie te składniki delikatnie mieszam łyżką do połączenia. A teraz przygotuję kruszonkę. Dodaję 80 g mąki pszennej, 40 g cukru oraz 50 g zimnego masła. Całość ugniatam dłońmi aż do powstania kruszonki. Blachę o wymiarach 24 na 26 cm wyłożyłam papierem do pieczenia. Następnie przekładam na nią całe ciasto. Równomiernie rozprowadzam i wykładam truskawki przekrojone na połowę. Po wierzchu posypuję jeszcze kruszonką. Ciasto wkładam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 50 minut. Po ostygnięciu posypuję cukrem pudrem. A jeśli chcesz poznać przepis na błyskawiczny i pyszny obiad, kliknij tutaj.